Cześć, nazywam się Mateusz Windys, a dzisiaj pokażemy Wam, jak robimy burgera dry aged. Teraz znajdujemy się w naszej chłodni, specjalnie przeznaczonej do sezonowania mięsa na sucho. Opowiem Wam troszeczkę więcej i bliżej może o procesie sezonowania na sucho. To znaczy sam proces odbywa się w takich zamkniętych, kontrolowanych warunkach jak tutaj. Elementy mięsa wraz z kością są układane na, na półkach. Odpowiednia temperatura tutaj znajdująca się w tej chłodni to między jeden a dwa stopnie Celsjusza. Wilgotność to tak siedemdziesiąt osiem do osiemdziesięciu dwóch procent. Wtedy jakby pozwala nam to zachować jak największą masę finalną mięsa wysezonowanego. My sezonujemy mięso około sześćdziesięciu dni, to znaczy czasami to jest od trzydziestu pięciu, czterdziestu do, do, do osiemdziesięciu nawet, ale tak uśredniając to około sześćdziesięciu dni takiego mięsa używamy do naszych burgerów dry aged. Mięso przechodzi taki proces kontrolowanego psucia się, bo jak tutaj pokażemy bliżej troszeczkę, to na elementach pojawia się taka pleśń, ale ta pleśń jest dobra, tak jak pleśń na serach. Ona jakby nadaje e, takiego aromatu orzechowego mięsu finalnie i jakby ona faktycznie pojawia się na zewnątrz. Mamy też tutaj sól, która pozwala nam utrzymać odpowiednią wilgotność. I tu mamy taki element mięsa, z którego wycięliśmy fragment dzisiaj na naszego burgera, którego przygotujemy. Także pozbywamy się tego, te, tej części, która zapleśnieje. Pozbywamy się też kości, którą my akurat wykorzystujemy do innych procesów, ale o tym kiedy indziej. Całość procesu to jest takie, można powiedzieć, kontrolowane starzenie, tak jak już wspomniałem wcześniej. Dzięki temu procesowi mięso nabiera charakterystycznego aromatu, który zresztą jest wyczuwalny teraz tutaj już jakby znajdując się w tym pomieszczeniu, a wołowina jest niezwykle delikatna i krucha. Jak już widzieliście, mięso sezonujemy sami w specjalnej szafie chłodniczej do sezonowania. I tu mamy taki wycięty kawałek. Teraz posiekam go ręcznie i uformuję z niego burgera. Solimy. Nie używamy pieprzu, gdyż mięso samo w sobie ma bardzo dużo charakteru i nie chcemy go przykryć pieprzem, który jest ostry, który zabija w pewien sposób smak i charakterystykę mięsa sezonowanego. Dwunastomiesięczny, długo dojrzewający ser cheddar z Irlandii.
I voilà, mamy gotowe. Burger Dry Aged to bardzo prosty burger, ale jego esencja to mięso sezonowane na sucho. Dlatego w towarzystwie składników takich jak ser cheddar, o którym już wcześniej wspomniałem, i majonez, to cudowne połączenie z nutami orzechowymi, nutami maślanymi, którego polecam Wam serdecznie. Wołowina, której używamy do burgera Dry Aged, jest tak delikatna, tak krucha i tak soczysta, że w zasadzie nie potrzeba nic więcej jak bułka, serek i mięsko, żeby znaleźć się w niebie z naszych snów.
W mięsnym niebie.
W miejscu, gdzie krowy mają skrzydła. No nie wiem co. No, w każdym razie burger jest przepyszny.